Wodór jest pierwiastkiem gazowym. W stanie wolnym występuje w cząsteczkach dwuatomowych. Jest niestałym składnikiem powietrza. Pojawia się w powietrzu w wyniku erupcji wulkanów. Wodór znajduje się natomiast w bardzo wielu związkach chemicznych. Możemy go znaleźć w cukrze, w oleju. No i na pewno wszyscy to wiecie, buduje związek chemiczny, który nazywamy tlenkiem wodoru, czyli naszą wodę. W cząsteczkach wody znajdują się dwa atomy wodoru. Wodór też jest składnikiem
Wszystkich.
kwasów. Tu mam jeden kwas. Jest to popularny kwas, który możemy nazwać octem. I będę się starał z tego octu otrzymać wodór. Przeprowadzę reakcję wymiany. Moimi substratami w tej reakcji będą ocet i metal z drugiej grupy, metal o symbolu Mg, czyli magnez. W tej reakcji magnez wyprze atom wodoru z cząsteczki kwasu. Wrzucę magnez do probówki. Probówka będzie zatkana korkiem. Jest z rurką odprowadzającą.
Wodór jest gazem słabo rozpuszczalnym w wodzie. Jest gazem o najmniejszej gęstości. Będę go zbierał nad wodą w probówce, którą umieszczę nad fajką, kiedy pojawią się pęcherzyki gazu. Naleję teraz do probówki ocet. Warto skorzystać z mieszadełka, bagietki, wówczas nie rozlejemy płynu na zewnątrz. Reakcja zachodzi. Jest to reakcja egzoenergetyczna. Wydziela się ciepło. Pojawiły się pęcherzyki gazu i zbieram nad wodą w probówce odwróconej do góry dnem, żeby gaz, wodór nie ulotnił się. Wodór jest gazem bezbarwnym, bezzapachowym, nie czuję żadnego zapachu. Muszę szczelnie zatykać probówkę. Możemy też sprawdzić palność tego gazu. Pali się. Słyszeliśmy dźwięk. Być może widzieliśmy błysk ognia. Wodór jest gazem wybuchowym. W związku z tym należy się z nim obchodzić ostrożnie. Przygotowałem sobie też wodę z mydłem. Będę zbierał wodór w bańkach mydlanych. I jeszcze raz doleję do probówki ocet. Reakcja ciągle przebiega. Magnes wypiera atomy wodoru z cząsteczek kwasu. Zatkam szybko korkiem.
Jak widać, dodanie kwasu doprowadziło do całkowitego roztworzenia magnezu w kwasie. Dodam jeszcze jeden listek magnezu. W wyniku reakcji kwasu z magnezem otrzymujemy dwa produkty. W roztworze w probówce znajduje się sól, natomiast w bańkach mydlanych uwięziony jest wodór. Sprawdzę jeszcze raz palność tego gazu. Na pewno teraz już wszyscy bardziej doświadczyliśmy właściwości wybuchowych.